Syn Paweł, ja nazywam się Kazimierz Bubiłek i żona Maria Bubiłek. Ze stowarzyszeniem jesteśmy praktycznie związani od samego początku, już od yy, trzydziestu pięciu lat. Także cieszymy się bardzo, że yy, takie stowarzyszenie powstało. Yy, syn uczęszczał yy, od początku yy, do szkoły, poprzez gimnazjum. Yy, teraz jest uczestnikiem tutaj, yy, zamieszka, yy, mieszka w domu yy, rodzinnym, także jest bardzo zadowolony. My też jesteśmy zadowoleni z tego, że, że, że on po prostu znalazł swoje miejsce. Bardzo się usamodzielnił przez to, że jest sam, sam decyduje o swoich jakichś planach, sam decyduje o swoich zakupach. Chociaż to różnie to wychodzi, ale no tak jak w życiu. Tak jak w życiu. Cieszymy się bardzo, że, że, że się po prostu odnalazł, że ma do, do czego wrócić, ma, ma swój dom, ma dom rodzinny, gdzie też może wrócić. Także bardzo się z tego cieszymy i cóż, zachęcamy innych do korzystania z domu rodzinnego.
Stowarzyszenie Krok za Krokiem jest z Wami trzydzieści pięć lat i Wy też tworzycie to stowarzyszenie. Jesteście na dobre i na złe. Kto przybywa w placówce na Peowiaków, to może też spotkać Pawła. Ja spotykałam niejednokrotnie z aparatem w ręku. Paweł przełamuje stereotypy, pokazuje, że osoby z niepełnosprawnościami mogą fotografować, mogą się rozwijać, mogą jeździć też samochodem, co według normalnych, e, takich przeciętnych odbiorców może się wydawać niemożliwe.
Tak, tak,
Jak to jest w ogóle możliwe, że właśnie krok za krokiem Paweł pokazuje, że można, można coś więcej zrobić?
tak. Duża rola jest, ja myślę, że, że rodziców wspierać dziecko, a nie stawiać mu jakieś bariery. Trzeba go... Paweł kiedy powiedział, że będzie robił prawo jazdy, sam byłem w szoku, jak on to będzie jeździł, ale powiedziałem, okej, nie ja decydowałem o tym, że on będzie miał prawo jazdy, tylko zdecydują o tym ludzie, którzy się na tym znają. Zdał prawo jazdy, z czego się bardzo cieszymy, my jako rodzice i on też jest, jest po prostu samodzielny, nie jest zależny od nikogo, co zaplanuje, gdzie sobie zaplanuje wyjazd, tam jedzie. Czasami, czasami y, jakieś zakupy dla, dla nas zrobi. <laughs> Kiedyś, kiedyś czy, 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 czy podwiezie, jeżeli jest taka potrzeba, nie, nie, to nie ma problemu. Także bardzo się cieszymy. No, trzeba przełamywać te wszystkie bariery, Trzeba iść do przodu.
Dzisiaj dziękujemy, ale też życzymy. Czego życzyć Stowarzyszeniu Krok za Krokiem wszystkim, którzy z tego, z tej pomocy korzystają?
To trzeba wytrwałości, wytrwałości, yy, bardziej się angażować, bo to jednak są, są naprawdę yy, duże wyzwania dla stowarzyszenia, dla stowarzyszenia, bo wiadomo, najważniejsze są yy, te dzieci, ale oprócz tych dzieci, które tutaj, znaczy dzieci, nasze dzieci, my to mówimy dzieci, bo, bo my całe życie będziemy mówić dzieci. To jest młodzież, to są osoby dorosłe, potrzebują takiego miejsca, ale to miejsce potrzebuje też pieniędzy, także, także tutaj jest problem największy, ale to wszystko idzie wypracować dzięki, dzięki właśnie pani doktor, która zaangażowana jest niesamowicie i tym ludziom, którzy tutaj pracują, także ukłony dla nich, dla wszystkich, także cieszymy się bardzo i dziękujemy za wszystko.